320. Dzisiaj pokażemy wam z Edkiem w GTA 5, jakie błędy zamontowało Rockstar. No i ciekawostki.
Ciekawostki z życia GTA 5.
No.
Igor i Błażej!
Oliwia, cicho bądź.
Raz będę ja grał, a raz Edek.
Mam nadzieję, że ciekawostki się wam spodobają. Pierwszy raz dla was kręcę filmik.
Dobra. <laughs> Jaki <laughs>
To mój samochód. Dostałem go od tych.
nie, znalazłeś go przy takim domu.
Nie, znalazłem go od tych. Dostałem go od tych w niebieskim gości tych.
Pokaż mi, zaznacz mi, gdzie ja mam jechać, co pojadę.
Nie, ja pojadę.
Weź.
Pokażę wam miejsce, wszystko wam udowodnię. To chwila, tu gdzieś jeszcze miejsce powinno być, zaraz je znajdę. Czekajcie chwilę.
Zaraz Edal je znajdzie. Będę musiał przybliżyć wam, żebyście se znaleźli lokalizację.
Zawsze. Nigdy tego miejsca, a zawsze te miejsce tak jakoś dziwnie zgubię. Kurde, zawsze tak mam. Chwila, gdzieś tutaj to powinno być. Czekajcie.
A nie tu przy tym taki...
Takie kółko muszę znaleźć.
Czekaj, to przybliż. A to jest Grove Street. O tu, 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 tu.
Nie, nie takie kółeczko. Takie, które ma potem koniec drogi.
Takie kółko, takie Grove Street, tak?
No.
No to to jest Grove Street.
Nie, nie to, nie to, nie to. Takie inne kółeczko, jakoś... O, tutaj! O, tutaj pokażę wam taki jakiś dość dziwny błąd, który popełnił Rockstar. Zaraz tam dojadę.
Mogę ja pojechać, weź please.
Nie. Normalnie bym pojechał taksówką, ale nie. Pokażę wam, jak to najlepiej pojechać od tego, od...
Wow!
Już źle.
Gdzie źle? Ma zaznaczone na mapie.
Oliwia, nie odzywaj się, nie umiesz.
What the już.
Oj, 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 to jest kraksa, ja pierdolę.
O, już ci padło autko.
Popełniłem większe.
Nie przeklinaj, bo będę miał tego. Muszę robić pipi, jak będziesz coś mówił. Auty, zarąb autobus. <laughs>
Podjadę autobusem, będzie dobrze.
Będzie, że ten... Bo tak to dziś.
Aha, no jeszcze jedno, mam 11 lat.
Ej, cicho, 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 cicho. Słuchaj, wyłącz radio, bo potem są prawa autorskie.
No.
Bo są prawa autorskie.
Mam 11 lat, więc pierwszy raz kręcę filmik, ale jak na 11-latka to już dużo wiem, muszę wam tyle powiedzieć.
No ja mam 10 lat. <laughs>
Trzy razy przeszedłem całe GTA, ale jest jedna rzecz, której nigdy nie mogę skończyć. Znalezienie 50 kawałków do statku kosmicznego.
Do statku Omegi.
No, do Omegi.
Dla Omegi.
Tego nie mogę znaleźć i 50 kawałków, i 50 fragmentów listu.
Ja wiem, gdzie jest jeden.
Ja, no, Oliwia mi raz znalazła ten do statku kosmicznego.
What the fuck?
Co to kurde za pijak jakiś?
Ja ci dzisiaj pokażę UFO, proszę. Masz ukończoną w 100% grę?
Jakie UFO na tym Chiliad?
Nie, nie, nie. Nie, nie.
A gdzie?
No i dzisiaj jeszcze wam pokażemy kosmitę w lodzie i takie rzeczy inne.
No.
Znaczy, jeżeli zdążymy.
Jeżeli uda nam się wbić ten.
Ja raczej dam radę.
Szybko, szybko, szybko.
Szybko wam tutaj pokażę tą rzecz, którą chcę. Ja pierdolę.
Ej, tu się skończyła gra!
Co?
No tu się skończyła gra, tu jest ta wieża, z której Michael spadł.
Nie, to jest inna.
No nie, to jest to.
Nie. Gdzie jest? O, to jest tam, to jest tam, to jest tam.
Tam jumpnął Michael, bo tam jest ta fabryka.
Aha. Ja tam nie wiem. Nie no, mi się wydaje, że to jest w innym miejscu.
Widzisz, to jest w tym gazu, w tym gazie.
O, tutaj patrzcie, chwila, pokażę wam jeszcze raz lokalizację, żeby nie było.
Dobra.
Tutaj taka lokalizacja, o, tu jest taki wyścig jakby wodny, nie? I taki ten ammunition ze strzelnicą, o, czyli tak, stoicie. O i tutaj, patrzcie, wchodzicie tutaj na to miejsce. I tak wchodzicie na to, tak, to was przewali. I po chwili spadniecie. Ja mam spadochron akurat.
O, i macie spadochron. Macie spadochron. O, i widzicie?
I tak samo możecie latać. O nie, nie, ja nie chcę spaść do wody, bo będę w wodzie. Nie chcę w wodzie być. Tutaj na przykład tak, jestem teraz nad tym. Zrobię sobie tak po prostu. I zaraz mi tepnie, będę do góry. Patrzcie na to.
Już.
No i oto co się stało. Patrzcie, gdzie jestem. Oj, gdzie ja jestem.
Dobra, teraz to daj.
O, już wiem, co to jest za miejsce. Daj.
Daj, przełączę się na Trewa, zobaczę, gdzie jest, bo on na ten.
Może znów Trevor będzie w sukience.
Lol, nie to, sorry.
Strzałka w dół.
Strzałka w dół.
A no ja kręcę jakby to na PlayStation. Żeby nie było, że na Xboxie tego nie macie albo coś w tym stylu, nie?
Dobra.
Ej, ja kiedyś widziałam go w sukience. Dotąd w kwiatki.
No dobra, dobra. Gdzie on jest? LOL!
U siebie w chacie? W striptizie? O, ja gdzie on jest?
Ola.
To co?
Dobra, nie pij, Trevor, wstawaj. Nie no,
Obudź dupę!
wyżej położone pozycje, dobrze kombinujesz, Trev. On sam do siebie gada.
<laughs>
On jest chory, kurde. Czekaj, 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 zrobię to. Czekaj.
Dali, dali, dali!
Czekaj. Jestem pijany!
Nie, to jest.
O!
Oho!
Jaki dead!
<laughs> Specjalnie, żeby zrespić się. Dobra, pojedziemy na Chiliad.
Wej na start. Nie, teraz pokazuję im kosmitę w lodzie.
Ale tam trzeba dopłynąć.
Nie. Pierwszą misję weźmiemy. Wej na start.
A jest taka druga misja, co jest też w tym.
No wiem, tylko nie właśnie nie wiem, co to jest.
Dobrze.
Jedź na bok.
Gra?
Gra. No, X.
X.
Powtórz misję i poczekaj. Powtórz misję.
No.
I poczekaj, może tam niżej będzie ta fajniejsza misja.
Prolog, Rafin, ojciec. A prolog to jest to na początku?
No, to jest to, w tym pierwszym
No
Jeszcze moja
mieście.
to to biorę.
mała siostra przyjdzie!
Mogę to brać?
No.
To jest moja powitalna ciasteczka.
No, to biorę prolog. No cicho, cicho, Oliwia.
No, Oliwia.
No i teraz nie możemy tego wsadzić.
Należ na X. Kurwa, ty zamknij ten ryj.
No, tylko psujesz. I następny...
Dopiero następnym razem będę musiał. Do godziny.
Nie, włożymy to i będzie dobrze.
Dopiero, ej, już 48.
Jak dopiero 6 minut za to kręcimy. 35 sekund.
9 lat temu. Fuck.
Oliwia, pomóż Amelii. Szybko. No pomóż jej. Ja mam tylko nadzieję, że damy radę, bo niekiedy tam, zanim się tam wiedzie, to przegrywa się misję, więc... Idź tam. Tylko nikogo nie zabijaj, bo przegrasz misję. Kurde, ale mi się ekran trzęsie.
Dobra, dam radę, o Boże. Ej. Dalej, dalej, dalej. No, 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 no.
Najedź na nich, na każdego tak najedź, ale nie strzelaj, żeby nie było, nie?
<laughs> Wypadł, wypadł. Już, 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 już. Czekaj. Czekaj, bo...
Należy na telefon, wejdź na telefon!
Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie możesz, daj na telefon właśnie.
Kurde. Na telefon.
X.
X.
X. Detonacja, łączenie i git, nie?
Siemanko!
Jestem bombą.
<laughs> Elo, elo, 320.
Jestem bombastyczny.
Bomba station.
No i to dosłownie.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Biegnij sprintem. Kasa, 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 kasa.
Tam też kasę zbieraj. No ja pierdolę, ale kasę się zarobiła.
Zbieram kasę.
I tam jest taka zielona i do tego zielonego.
Dobra.
Gdzie ty idziesz? Ej, no nie tu! Właśnie do środka!
Gdzie do środka, no?
No i tam na sam koniec na bok. Tam, do tamtej kasy.
Wow. Ale dużo.
Chciałoby się, kurde.
No.
Masz dużo kasy?
I tak malutko zarobili. Potrafi więcej na jeden dzień. <laughs> 5 zł. <laughs> O, jestem Michaelem, papa.
No to trzeba będzie go rozwalić. To jest Trevor.
No. No. No to jest srebro, bo tego drugiego gościa się nie można zmieniać.
Ej, jak fajnie Michael teraz wygląda.
No celuj na niego i go zabij. Bum, i strzał. Ciekawe, czego on tak zrobił pistolet do tyłu, nie?
Spadamy, podnieś się, <laughs> będziesz użalał Trevorem. Nie mogę się przyłączyć?
Nie, na razie nie.
Czekaj.
Tam idź, tam gdzie... Nie możesz. I tam.
A.
Tam na bok, gdzie tam ten gość się chowa z tym gównem. I za skrzynię się schowaj. Za tą tutaj skrzynię.
Jak się kuca?
Na R1. No czy tam ci pokazuję? No R1 na dół. To ty chcesz kręcić filmik o GTA, ale nie umiesz.
No. No to. No nie mogę.
No.
No to... No.
Poczekaj, ten to rozkurwi.
Ręka mnie boli od tego trzymania, wiesz. Za długo kręcisz. Tyle słaby w tą misję jesteś. Ja bym już przeszedł. Czy może nie, ale w samochodzie bym był.
Fuck, syreny, no słyszę, słyszę. Otwieram bramę, elo.
Ale jak przegrasz, to ja nie. To mi się nie chce czekać.
Fuck, ja nie lubię glin. Shut up, shut up.
Tyle zima?
To ci samo celuje jakby co, nie? Znaczy musisz tak, no i tak to robić, to ci samo naceluje tak.
<laughs> Ale Trevor wygląda staro.
Fuck.
Ale ciśnie. Co to jest? 5 gwiazdek? Ale zjebane.
Aha, za takie coś, co nie tylko 5 gwiazdek.
No właśnie, jak się rozwali helikopter, to nawet 4 się nie ma.
Tylko dwie.
Fuck you.
No, może cicho bądź.
Jedzie kolejna policja.
Oliwia.
Fuck off. <laughs> To mnie dowala. Chowaj się za to gówno.
22.
Weź mi nie marnuj granatnika. Dobra.
Michael.
To jest Michael Ferguson.
Nudzę się.
Co to jest?
To się nudzi.
To jest Michael Ferguson.
Ja wam będę pokazywał, jakie może jakieś tam, kurde, no nie wiem. Nie wiem, co by tam wam ale coś tam pokażę.
Dalej.
A wiesz, że jutro do mnie Monika przychodzi?
Jakby to w następnym odcinku żaden dzieciak nie będzie to nam nic przeszkadzał.
What the fuck? Kto to odjechał?
Ja już niedługo będę chodziła do szkoły.
Ja myślałem, że samochód padł.
Masz wrócić do ekipy.
Ja pierdzielę.
Podskakuj, będzie szybciej. Dalej! Masz do nich iść. Dobra, idą, dobra, idą. Samochody przyjechały. Musisz rozwalić te samochody, które tam są. Teraz trójkąt.
<laughs>
No, no. Ej, on nas powiedział, że widzicie, jak rozjebałem mury, a on nikomu nie rozjebał ani ryja, ani nikogo nie rozjebał, nie? Żal.
Jak to się stało?
Teraz tego kierowcę rozwalą.
Trevor najlepszy.
Zara Trevor.
Teraz ty będziesz uciekał.
Dobra. Ups. Au.
Zaraz jeść tam pod mostem, pod most musi wjechać, nie?
Uhu!
Płycy dupce.
A widzisz ten most? To pod tym mostem będzie ten.
Gdzie? No, no, no.
O! Jest ten most.
Przedostanę się tędy.
Ale jak przegrasz misję, to ja nie. Bo ty można łatwo przegrać misję, tak.
Ale ja nie chcę wysiąść. O lol!
No właśnie. Daj.
I o co? Jaki żal.
Właśnie, bo w tej misji chyba nie idzie, właśnie nie wiem, kurde.
Jakiś żal.
Zmieniłeś teraz ten, powtórz.
55, lol. I od kiedy to? Aha, odtąd.
Jakby co, to jak teraz nie zdążymy tego wam pokazać, to pokażemy to w następnym odcinku. Nie trzeba się nic bać. Wszystko pokażemy.
No właśnie, ja wam też pokażę coś.
Ale cicho bądź.
No przepraszam, Edmund, który ryczy.
Mhm, na pewno.
Nie zawsze.
Ja nie ty.
A ja nie ty.
Kurde, weź Oliwia, bo zepsujesz materiał. Szybko.
Widać kosmitę, widzicie? Tu jest kosmita w wodzie. Zaraz przegram misję. O, będzie. I tak można przegrać misję łatwo. To jak widzieliście, pokażę.
A to od nowa teraz misja będzie. Trzeba będzie ją przejść.
Nie, nie przechodzimy od nowa misji.
Dobra, wiecie co? Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, dawajcie łapy w górę. Nara.